Dzień dobry, witam serdecznie. To jest kanał DoRzeczy. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz, a tło za mną oznacza, że będziemy mówili o sprawach niemieckich. Mam nadzieję, że na kanale DoRzeczy coraz częściej będziemy sięgali po fachowców, którzy mieszkają na terenie Republiki Federalnej Niemiec, którzy będą bez jakiejkolwiek cenzury opowiadać o tym, co się dzieje, a dzieje się dużo. I wierzcie mi Państwo, rzeczy, które Wam dzisiaj przedstawimy, nie są szeroko pokazywane w polskich mediach. O pewnych sprawach się zamilczę, ale mam nadzieję, że tutaj właśnie na kanale Tygodnika DoRzeczy będzie można to cotygodniowo albo może troszeczkę częściej pokazywać dla Państwa. Po drugiej stronie internetu jest ze mną Agnieszka Wolska, korespondentka wielu mediów niezależnych, przedstawiająca właśnie to, co się dzieje w Niemczech. Dzień dobry, Agnieszko, witamy na kanale DoRzeczy.
Dobry wieczór, Piotrze, witam serdecznie, pozdrawiam telewidzów kanału DoRzeczy.
Zanim przejdziemy, chciałbym tylko Wam podziękować, poprosić Was o subskrypcję tak naprawdę, o to, żebyście podali dalej, abyście lajkowali, udostępniali ten materiał, gdzie tylko się da. Bardzo Was o to proszę, zachęcam Was bardzo do tego, by ten kanał się rozrastał, a przede wszystkim, żebyście powielali informację, że teraz na kanale DoRzeczy coraz częściej będą pojawiały się materiały, różnego rodzaju wywiady, oczywiście na tematy bieżące, na tematy polityczne, publicystyczne, społeczne, etc., etc. Agnieszko, czy Niemcy czeka fala społecznych protestów po demonstracji rolników, o której też się niewiele mówiło w polskich czy w ogóle zachodnich mediach? Strajkiem ostrzegawczym grożą związkowcy od Volkswagena. Jak to wygląda?
Tak, w miniony weekend ulice Berlina były widownią właśnie takiego protestu, no nawet mówi się, że wielotysięcznego, choć tym razem nieorganizowanego przez duże zrzeszenia rolnicze. To było jak gdyby inną sytuacją w stosunku do tego, co działo się na początku tego roku, gdzie rzeczywiście przez Niemcy przeszła fala protestów rolniczych. No i tutaj w tym, co działo się w Berlinie, akcentowano między innymi kwestię umowy Mercosur, to, co może stać się zagrożeniem także dla rolnictwa niemieckiego. Tu rzeczy widzi się dość całościowo w kontekście problemów rolników w różnych krajach. Wiemy, że jest wymiana informacyjna i koordynacja działań także z rolnikami francuskimi, więc ten proces był takim sygnałem, że w środowisku rolniczym również narasta sprzeciw wobec aktualnej sytuacji gospodarczej, politycznej zwłaszcza i tych decyzji, jakie są podejmowane przez polityków w Berlinie.
No a w tej chwili mamy to, czego wielu obawiało się już od jakiegoś czasu, a mianowicie zapowiedź przedstawicieli związków zawodowych w Volkswagenie, w zakładach Volkswagena, że przystąpią do strajku ostrzegawczego. Toczyły się do tej pory intensywne rozmowy pomiędzy przedstawicielami związków IG Metall, w którym zrzeszeni są pracownicy firm, zakładów pracujących na potrzeby koncernu Volkswagen. Rokowania rutynowe, taryfowe, no ale przede wszystkim rokowania dotyczące, czy też negocjacje dotyczące przyszłości, perspektyw zatrudnienia w koncernie, który do tej pory uchodził w Niemczech, przynajmniej w minionych 30 latach, za jednego z najbardziej bezpiecznych pracodawców. To znaczy, kto zatrudniał się w Volkswagenie, miał gwarancję, że to zatrudnienie jest rzeczywiście niczym niezagrożone. Dzisiaj ludzie już tej pewności nie mają po tym, jak zarząd koncernu zapowiedział wielotysięczne redukcje pracowników. No i teraz związkowcy zapowiadają, że negocjacje niestety utknęły w martwym punkcie, nie przyniosły oczekiwanego przełomu. W związku z tym od poniedziałku, bo wygasa ten okres karencji, w którym to okresie strajkować nie można było, od poniedziałku najprawdopodobniej trzeba liczyć się w akcjach protestacyjnych, na razie w formie strajku ostrzegawczego w wielu zakładach należących do koncernu, zakładach znajdujących się na terenie Republiki Federalnej Niemiec, więc już nie tylko zakłady w Wolfsburgu, Brunszwiku, w Hanowerze, ale także we wschodniej części Niemiec, między innymi w Dreźnie czy w Chemnitz. Rzeczywiście związkowcy zapowiadają, tu widzą Państwo zdjęcie z jednego z poprzednich protestów. W tej chwili związkowcy zapowiadają, że rzeczywiście to będzie walka o miejsca pracy. Takiego określenia użył między innymi Thorsten Gröger, to jest szef IG Metall w Dolnej Saksonii, w Saksonii-Anhalcie, gdzie również zakłady właśnie należące do koncernu zapowiedziały przyłączenie się do strajku. Więc od poniedziałku to rzeczywiście może być gorący początek grudnia, tak jak mówiłam, rolnicy też nie zamrozili protestu, też jest ta możliwość, że ponownie wyjdą na ulicę. W ich przypadku oczywiście jest to bardzo spektakularna akcja, kiedy ciągniki i maszyny rolnicze przemierzają ulice dużych miast, no tak jak ostatnio chociażby w Berlinie, a do tego mamy właśnie ten zapowiedziany protest związkowców.
Do tego dochodzą turbulencje związane z konfliktem na Ukrainie. Co się dzieje w tej materii?
No, proszę Państwa, sytuacja, przynajmniej sądząc po tym, jak to jest relacjonowane w ostatnich dniach, jest nieco inna od tego tonu, który jeszcze do niedawna towarzyszył relacjom z Ukrainy, z tego konfliktu ukraińskiego. Można powiedzieć, że zmienił się ton tej narracji i jak gdyby jest oczekiwanie, coraz większe oczekiwanie na możliwość z jednej strony eskalacji konfliktu, z drugiej strony coraz częściej pojawiają się żądania, by jednak sytuację na Ukrainie w jakiś sposób rozstrzygnąć poprzez rokowania, poprzez działania dyplomatyczno-polityczne. No i ta atmosfera się udziela na tyle, że w Niemczech przedstawiane są teraz kolejne plany dotyczące tego, jak przygotować ludność cywilną, ale już nie tylko ludność, bo także przemysł, zakłady przemysłowe, to co oznacza przede wszystkim sprawność funkcjonowania gospodarki i państwa. Mówi się o tym, że trzeba zabezpieczać się na ewentualność eskalacji konfliktu. Ta gotowość to z jednej strony działania mające służyć poprawie stanu wyposażenia Bundeswehry, to przygotowanie chociażby pracodawców i firmy na wypadek właśnie jakiejś turbulencji. No i ten trzeci element to oferta czy też propozycja zwrócona do ludności cywilnej. To w ostatnich dniach było między innymi tematem doniesień mediów, a mianowicie przegląd bunkrów, których jak się okazuje w Niemczech nie ma aż tak wiele, wręcz przeciwnie, można powiedzieć, że po wielu latach pokoju kwestia tego rodzaju infrastruktury została poważnie zaniedbana i zepchnięta na margines. W tej chwili zamierza się powrócić do tego tematu w jakiś bardziej zrestrukturyzowany sposób, przyjrzeć tej kwestii i ustalić, ile miejsc do schronienia znajduje się rzeczywiście dostępnych dla obywateli, a z drugiej strony zapowiadają przedstawiciele takiego specjalnego urzędu, odpowiednika naszej obrony cywilnej. No, trzeba sięgać także po wzorce z innych krajów, między innymi mowa jest tutaj o Korei Południowej i to w artykułach, jakie pojawiały się w minionym tygodniu na ten temat można było przeczytać. Korea Południowa stawiana jako wzór systemu ostrzegania, inwentaryzacji bunkrów i tego, by ludność cywilna wiedziała, w jakie miejsce może ewentualnie udać się do schronu, żeby temu nie towarzyszył niepokój. O, tu widzą Państwo między innymi ten Tę zapowiedź chce się skorzystać, władze niemieckie chcą skorzystać ze wzorca koreańskiego, tworząc specjalny app dla obywateli, który pozwoliłby na łatwiejszą dostępność właśnie do tej infrastruktury, tak by każdy wiedział w razie niebezpieczeństwa, gdzie najbliższy bunkier się znajduje. No tutaj prawdopodobnie zamierzają władze skorzystać z tych doświadczeń, jakie poczyniono już w okresie koronawirusowym, gdzie również system monitorowania ewentualnie osób zakażonych także poprzez app próbowano wprowadzić. Wtedy niespecjalnie się to przyjęło, natomiast być może ta kwestia bunkrów <laughs> bardziej przemówi do wyobraźni obywateli. No i równocześnie jest to jeden z priorytetów rządowych, aby w tej chwili tę infrastrukturę odpowiednio przygotowywać.
Agnieszko, Bild donosi o polskim wątku wojny na Ukrainie. O co chodzi?
No, proszę Państwa, to jest dość zaskakujący fragment artykułu poświęconego relacji na temat spotkania, które odbyło się w poniedziałek. Zresztą powiemy zaraz o tym. Jest to tworzona w tej chwili dość w pośpiechu tak zwana grupa chętnych, grupa kilku państw, które zechciałyby ewentualnie, rozważają taką możliwość wysłania swoich oddziałów, swoich wojsk, swoich żołnierzy w razie potrzeby także na Ukrainę. Bezpośrednie zaangażowanie jest tutaj tematem. I w tym doniesieniu przede wszystkim dziennik tabloid Bild, czyli wysokonakładowy pismo, które dociera do wielu niemieckich czytelników. Tam pojawiło się, jeżeli możemy to pokazać, tam pojawiła się zapowiedź właśnie, że w tej koalicji chętnych istotną rolę oprócz Francji i Wielkiej Brytanii odgrywać ma również Polska. Na ten temat wypowiedział się ekspert Bundeswehry Masala, który równocześnie jest wykładowcą Uniwersytetu Bundeswehry, ekspert do spraw militarnych. No i właśnie tu nagłówek Koalicja chętnych, NATO, oddziały lądowe wkrótce na Ukrainie ze znakiem zapytania. Zdaniem eksperta aktualnie jest wiele, wiele dzieje się w tym temacie. No, między innymi przyczyną główną jest wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych. Elekcja Donalda Trumpa dla wielu w Europie oznacza przewartościowanie dotychczasowej polityki i bardziej skupienie się na możliwościach europejskich formacji wojskowych, choć oczywiście w ramach NATO, ale przede wszystkim to dotyczy krajów europejskich, w jaki sposób mogą ewentualnie pomóc w dalszej perspektywie Ukraińcom w ich zmaganiach z Rosjanami. No i ta właśnie spotkanie tej grupy stało się jak gdyby przyczynkiem do pewnej dyskusji medialnej, która w tej chwili w niemieckich mediach się toczyła właśnie na ten temat, jaką rolę ewentualnie mogłaby odgrywać też Bundeswehra. No na razie jest podkreślenie, że bezpośredniego zaangażowania niemieckich oddziałów się nie planuje, no ale za to właśnie widzieli Państwo zdjęcie polskich formacji, polskich żołnierzy i podpis pod tym artykułem, czy wkrótce polscy żołnierze będą mieli do wykonania zadania na Ukrainie. To wszystko jak gdyby w kontekście spotkania, pokażmy spotkania, o którym oficjalnie donosił także minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Późnym popołudniem to spotkanie odbywało się w Berlinie, także oprócz naszego szefa resortu obrony przybyli na to spotkanie przedstawiciele Francji, Włoch i Wielkiej Brytanii. To jest jak gdyby filar tej grupy, a Niemcy pełnili rolę gospodarza. W czasie spotkania doszło także do połączenia online z ministrem obrony Ukrainy, więc wątek ukraiński był tutaj kluczowym elementem rozmów. Jakichś bliższych szczegółów nie ma, natomiast właśnie pojawiały się te spekulacje także z udziałem ekspertów mówiące o możliwym, rychłym, bardziej bezpośrednim zaangażowaniu właśnie oddziałów natowskich z tych wybranych krajów. Pamiętajmy, że w Niemczech taka dyskusja toczyła się już wiele miesięcy temu, między innymi minister zdrowia informował opinię publiczną, że Niemcy przygotowują się do objęcia roli swoistego lazaretu, szpitala polowego, miejsca, gdzie ewentualnie transportowani byliby i leczeni ranni, gdyby doszło do jakiejś eskalacji właśnie na wschodzie, ale już nie tylko z udziałem Ukrainy, ale w tym kontekście wymieniano kraje bałtyckie, a nawet Polskę. Można więc powiedzieć, że tak jak zgodnie ze słowami eksperta, wiele się dzieje w tej kwestii, natomiast dokładny kierunek tych działań nie do końca jest opinii publicznej znany.
Według niemieckich ekspertów jednak Polska planuje wysłać wojska na Ukrainę, bo u nas w Polsce się temu zaprzecza albo się nie mówi wcale opinii publicznej. O co chodzi w tej kwestii, bo tutaj naprawdę, jeśli to pojawia się oficjalnie, rozumiem, że w brukowcach ogólnoniemieckich, ale zawsze to jednak są dosyć negatywne sygnały.
To jest cytat wypowiedzi właśnie owego eksperta, wykładowcy Uniwersytetu Bundeswehry, pan Masala, który twierdzi, że posiada informacje, z których wynika właśnie, że jakieś konkretne przygotowania trwają. Jeśli chodzi o same Niemcy, to na razie są jakoby Republika Federalna jest poza tym procesem, natomiast minister obrony Niemiec Borys Pistorius, członek partii SPD, zapowiada, że celem jest także, aby i Niemcy włączyły się mocniej w te przygotowania i ewentualne działania. Pamiętajmy, że Niemcy znajdują się obecnie w toku kampanii wyborczej przed przyspieszonymi wyborami do Bundestagu. No i tutaj nawet mówi się o pewnej cichej rywalizacji. Oficjalnie kandydatem SPD jest, kanclerskim kandydatem jest ponownie Olaf Scholz, ale Borys Pistorius przez wielu widziany był jako lepszy kandydat do tej funkcji, zwłaszcza jako lider właśnie w kampanii wyborczej. Ma on stosunkowo dobre notowania sondażowe wśród polityków, dużo lepsze niż Olaf Scholz. No i właśnie stara się on zaprezentować jako taki zdecydowany polityk, równocześnie sprawny menedżer swojego resortu, zatroskany właśnie o wyposażenie Bundeswehry, o możliwą zdolność bojową wojsk niemieckich. I tutaj niewątpliwie w tych kręgach nastawionych prowojennie Pistorius jest ważnym filarem i elementem. Zresztą po tych spekulacjach, czy ewentualnie nie zostałby kandydatem na kanclerza, stanowczo zapowiedział, że on chce po prostu pozostać na tym miejscu, gdzie jest i dalej prowadzić te działania, które już zapoczątkował.
Dosyć ciekawy sondaż, jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie. Jak to wygląda?
Tak, w zderzeniu z tymi informacjami, o których już wspomniałam, to jest dość zaskakujący i pojawiający się właśnie w doniesieniach niemieckich mediów sondaż ukraińskiego ośrodka, czyli prowadzony wśród Ukraińców, z którego wynika, że jak gdyby gotowość do ponoszenia ofiar i ten duch bojowy, który znany był i podkreślany był jako wielka zaleta Ukrainy w tej początkowej fazie wojny, no dzisiaj już zdecydowanie osłabł i według owego Instytutu Społecznego, który przeprowadził badanie, 64% respondentów, którzy wzięli udział w tym sondażu, opowiada się za podjęciem jakiejś formy rokowań z Rosją. 31% zdecydowanie odrzuca taką możliwość, a 4% uważa, że tu w tej kwestii zachowuje sobie prawo do neutralnego spojrzenia na cały problem.
No i tak samo ten sondaż wskazywałby również na takie oswajanie się społeczeństwa ukraińskiego z tą perspektywą, że prawdopodobnie wschodnie rejony, które w tej chwili są pod okupacją Rosji, najprawdopodobniej w najbliższej przyszłości nie wrócą do Ukrainy. Gotowość do pogodzenia się z tym faktem także wielu Ukraińców deklaruje. Po prostu dla nich ważniejsze byłoby w tej chwili jednak wygaszanie tego konfliktu, no a przede wszystkim jak gdyby zaprzestanie procesu bardzo brutalnej mobilizacji. To, co robią w tej chwili rekruterzy na Ukrainie, a co staje się już przedmiotem wielu komentarzy i doniesień także oficjalnych mediów mainstreamowych. Niedawno taka korespondencja dziennikarza, który pracuje dla Die Welt i informuje bezpośrednio z Kijowa, który stwierdził, że to już nie są żadne fake newsy, bo można było sądzić, że to rosyjska propaganda specjalnie tego rodzaju materiały publikuje, by osłabić ducha bojowego Ukraińców, no ale to jest po prostu codzienność polowania na mężczyzn i wcielania ich do wojska. W tej chwili to również jest doniesienie wczorajsze z dziennika Die Welt na podstawie powołującego się na doniesienie agencji AP, gdzie powiedziano, że to strona amerykańska wywiera także naciski na Kijów, by obniżył wiek mobilizowanych mężczyzn. Już nie 25 lat byłoby granicą, ale wręcz 18-latkowie mogliby trafiać do wojska, mogliby trafiać na front. O tym się w tej chwili wiele mówi i jest to przyczyną dużej bulwersacji, to znaczy wielu komentatorów, wielu także internautów bardzo negatywnie się do tych informacji odnosi.
Są ostrzeżenia, chociaż pokażemy za chwileczkę polskie medium o zielonych ludzikach Rosji.
No, to jest wypowiedź szefa BND, Bruno Kahl, który, no cóż, wpisuje się w tę sekwencję wypowiedzi, informacji przekazywanych przez duże media, no a mówiące po prostu o możliwych zagrożeniach. Jest ten temat mocno podgrzewany. Cały czas słyszymy właśnie tego rodzaju komunikaty, że Putin szykuje się do ataku, że obserwowane są różne działania. Mamy właśnie to doniesienie, dyskusja zorganizowana przez niemiecką Radę Stosunków Zagranicznych. No i tam właśnie szef niemieckiego wywiadu dzielił się z zebranymi swoimi niepokojami, między innymi mówiąc, że prawdopodobnie nie będzie to uderzenie bezpośrednie, tak zwana pełnoskalowa interwencja, natomiast właśnie trzeba się liczyć z tymi scenariuszami, które już znane są chociażby z przeszłości. Wiemy, jak wyglądał 2014 rok na Ukrainie, więc Obawa jest służb niemieckich, że to może się powtórzyć. Przede wszystkim w kontekście krajów bałtyckich mówi się o tym scenariuszu, no a to wymusiłoby jakąś reakcję ze strony NATO i jak podkreślił Bruno Kahl, Rosjanie mogą spekulować działania, które miałyby osłabić jedność sojuszu.
Na koniec spojrzymy na to, może troszeczkę taka trochę z uśmiechem wiadomość, bo Niemcy nie chcą czytać o historii pani Merkel.
Zapowiadano wydanie pamiętników Angeli Merkel i zresztą ona sama dawała takie sygnały, że to będzie rzeczywiście sensacja wydawnicza, zwłaszcza że nie tak dawno ukazały się chociażby wspomnienia, pamiętniki Borysa Johnsona, czemu towarzyszyło duże zainteresowanie opinii publicznej. No i jeszcze zanim książka Angeli Merkel oficjalnie znalazła się na półkach księgarskich, to doniesienie z dziennika Bild, że ta pozycja książkowa ma szansę uczynić kanclerz, byłą kanclerz milionerką. To znaczy, że zainteresowanie kupnem jej wspomnień będzie tak duże, że prawdopodobnie czeka ją ogromny sukces finansowy z tego powodu. No ale niestety książka jest już na półkach księgarskich, no i niestety takiego szturmu jak chociażby po kolejne odcinki Harry Pottera trudno zaobserwować, wręcz przeciwnie, media, zwłaszcza te nieco krytyczne wobec establishmentu politycznego, z przekąsem zauważają, że książka leży i nie wzbudza specjalnego zainteresowania. Książka zatytułowana Freiheit, czyli wolność. Wiele złośliwych, ironicznych komentarzy właśnie także pod adresem samej kanclerz, która no, właściwie na kartach swoich wspomnień niewiele dokonuje rozrachunku z własną polityką i ten zarzut stawia się właśnie tej publikacji. No a dodatkowo trzeba pamiętać, że konsekwencje jej decyzji politycznych odczuwają także dziś współcześni Niemcy, którzy właściwie już jak przez mgłę pamiętają to, co działo się na przełomie 2015-16 roku. No a dzisiaj konsekwencją właśnie decyzji politycznych Angeli Merkel, która prawdopodobnie będzie miała spore problemy ze sprzedażą swojej książki, mimo że ukazała się ona nie tylko w Niemczech, ale także w wielu innych krajach. Wydawca tutaj rzeczywiście spekulował na jakieś krociowe zyski. No a Niemcy dzisiaj zupełnie innego rozrachunku muszą dokonywać właśnie z tą polityką kanclerz serc, czyli tej osoby, która chciała pokazać Niemcy od jak najlepszej, takiej humanitarnej strony, właśnie decydując się na otwarcie granic w 2015 roku.
A to, co dzisiaj jest realnością Niemiec, no to między innymi dzisiejsze ostrzeżenie minister spraw wewnętrznych Niemiec, pani Nancy Faeser, zapowiedziała, że wprawdzie nie ma bezpośredniego zagrożenia, ale lepiej unikać jarmarków bożonarodzeniowych.
Agnieszka Wolska z Niemiec, bardzo dziękuję za tę korespondencję, za te najnowsze informacje od naszego zachodniego sąsiada. Mam nadzieję, że coraz częściej będziemy się tutaj widzieć na kanale DoRzeczy i że będziemy mogli rzetelnie informować o tym, co dzieje się u naszego sąsiada.
Dziękuję, spokojnego wieczoru życzę.
Spokojnego wieczoru. Ja dziękuję również Państwu za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału DoRzeczy. Zapraszam do podawania dalej. Zapraszam do lajkowania, komentowania tego materiału i tego, co prezentujemy na tym kanale. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Do widzenia.